Elo widzowie, chciałem wam powiedzieć, że teraz gram w Minecrafta i za każdą śmierć resetuje się serwer. To jest trochę długi odcinek, więc myślę, że wam się spodoba. Zostawcie łapkę w górę, suba. No a zasad wam nie muszę tłumaczyć, każda śmierć to każdy resetowany świat. Resetowany świat. Słaba to jest dość rozgrywka, ale zaczynamy, no i musimy jakieś drzewa zdobyć, <laughs> widzowie, ale na razie jest słabo, bo nie widzę tutaj drzew. No jak wiecie, no to za niedługo się zresetuje serwerek, no i yy, wywali mnie. Dlatego nie fajnie bardzo, nie? No. <laughs> Ja lubię kaktusy, więc rozbieram sobie kaktusy, ale ja zbieram kaktusy tylko ała, po jedną rzecz. A tą rzeczą jest właśnie barwnik zielony. A ja lubię zielony kolor, z czego co wiecie. No i słabo, więc może widzowie poczekam, aż się zupgrade'uję, bo ja nie widzę, ja widzowie nie widzę w ogóle drzew tutaj. Nawet drzew nie ma, na serio. Eee, z tym się nie opłaca mi się tu grać. Tak, resetuje się moja cała rozgrywka, jak się zresetuje cały świat. Czyli jak mnie wywali, to po prostu się cały świat zresetował, no i jest koniec mojej rozgrywki. No ale się zrobi nowy świat. Najgorsza jest właśnie pustynia. Dlatego ja chcę zginąć, a to co to jest? To nawet nie wiem, co to jest. No i wtedy tylko pozostało mi czekać, dlatego czekałem, aż mnie wywali, no a jak mnie wywali, no to się zresetuje cały świat, no i będę musiał grać od nowa. Też nie musiałem długo czekać, no bo sami zobaczcie. Pomocy. Ja chcę, żeby rozgrywka się zresetowała, bo ja już nawet biegać nie mogę. Dobra, widzowie, ja sobie przeczekam. O, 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 o! Wywaliło. Zukę to właśnie, widzowie, to jest ten świat Zukę. I tutaj widzicie właśnie jego I P, ale i tak czasem jest włączony też serwer ten. Dlatego widzowie dołączamy, no i naprawdę rozgrywka będzie teraz zresetowana. To się samo teraz zresetowało i... Nie. Co, czemu był bąbel? Jaki fajny... Co to jest? Ej, to jest chyba ziemia z korzeniem. Fajny w ogóle seed. Yy, ogólnie fajne drzewo. Co to za liście? Ej, dobra widzowie, ja muszę być jak najlepszy. Yy, no a rozgrywka się resetuje i tak yy, w samym momencie. I w ogóle, zobaczcie. <laughs> Ale to jest dziwne. Resetowania? No nie! No jak widzicie, teraz napisałem resetowanie, no ale nie o to mi do końca teraz chodzi. Chodzi mi o to, że nie chodzi tutaj tylko, że jak zginę, tylko co jaki czas też się y, y, jakby wywala mnie co jakiś czas, a jak mnie wywali, no to po prostu się serwer resetuje. Ale jak zginę, to też tak działa, więc na plus. Dobra, nie przedłużam, patrzcie moją rozgrywkę.
Nie, źle to napisałem. Znaczy ja to dopiero teraz y, y, zauważyłem. No bo ogólnie to jak tworzyłem ten serwer, no to napisałem resetowana rozgrywka. No ale oczywiście mi się zmieniło autokorekt, autokorekta na resetowania. No i kurde, nie fajnie bardzo. Ja sobie zrobię podstawowe y, itemki, y, bo to jest najważniejsze, widzowie. Let's go. Ja idę się y, wkopać w ziemię. No, a wy zostawcie lajkacza, no bo mało brakuje do dwóch tysięcy subów, a bardzo bym chciał e, spełnić mój cel. No a cele zawsze muszę spełnić, dlatego proszę wbijajcie to jak najszybciej. O kurde! <laughs> Tak, bo zombie będzie za trzydzieści minut, więc wpadajcie też na zombie dwa, bo jak to nagrywam, to za trzydzieści minut jest. Dlatego widzowie, wpadajcie, a ja rozwalam sobie kamieniczek. Kam no dobra. Wykopiemy sobie ten kamień tutaj na dole. Dużo, tylko czekajcie widzowie, ja to rozwalę. Jeszcze, bo to będzie moja baza taka. Bo ja lubię bazy robić pod ziemią w ogóle. A i sorry za takiego głośnego Minecrafta, ale wyciszy się to jeszcze. <gasps> Ej, skąd to mi wypadło? Skąd mi to wypadło? Z tego? Z tego! A, dobra, widzowie, patrzcie. Patrzcie, co odkryłem. Tak. Pierwszy raz to odkryłem. Dopiero teraz. Dobra, ja to sobie rozwalę. Dobra, robimy sobie podstawowe itemeczki. Dobra, mamy podstawowe itemki, no i widzowie co? No nie wiem, yy, rozkopujemy to. Tutaj jednak nie będzie y, bazy. Skopujemy, no i idziemy y, na wyprawę, widzowie. Nie wiem, bo to wtedy kaktusy wziąłem, ale dobra. Idziemy zaraz na wypraweczkę. Yy, no i lecimy, widzowie, na wyprawę. O, trzcina. Trzcina też jest bardzo potrzebna będzie, ale naszym celem jest zdobycie diamentu. O kurde, o kurde! No właśnie, nie powiedziałem wam, że moim głównym celem jest zdobycie diamentów, no ale chyba każdy by się domyślił, więc ja nie przedłużam, no i jeszcze dalej oglądajcie. Ale to jest długi odcinek, więc będziecie bardzo długo go oglądali i myślę, że się nie znudzicie. O kurde! A! Jak dużo tych zombie. Trzy zombiaki! Trzy zombiaki! Trzy widzowie zombiaki. Ja, ja ich muszę zabić, nie?
Dobra. Ja expa chcę zdobyć. O, pyk, pyk, pyk. Dobra. O kurde, o, pa, pa, pa. Jestem dobry. Gdzie? O, tutaj jesteś, dobra. Ja muszę zabić tych zombiaków. No pa, tutaj jest kolejny. O, dobra. Ej, mi się mieczyk przez was psuje. Dobra, nieważne. Idziemy na wyprawę. Ej, ja już zgubiłem tamte miejsce. <gasps> Zielone, te, żu- kurde, zielone, żółte kwiaty. Nie! Czemu ich jest tak dużo? Czemu ich jest tak dużo? O, palcie się, pal, palcie się! Aaa, aaa. Dobra, widzę, prawie zginąłem. Ogólnie kolejne odcinki może będą z tego. O, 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 z tego może będą. A jak zginę, to też się resetuje cały świat, więc yy, ogólnie to nie fajnie. Ja nie chcę zginąć. Ten zombie jak mnie zaraz zabije, a ja nie chcę zginąć, bo chcę, żeby... No nie chcę w sumie, żeby mi się świat zresetował tak szybko, bo chcę zdobyć jakieś diamenty. Ja w ogóle diamentów nie, nie, nie zdobyłem jeszcze. Nawet żelaza nie zdobyłem, bo nie zacząłem swojej rozgrywki przez tych głupich zombiaków. No chciałem pójść gdzieś sobie na wyprawę. Dlatego widzowie, idziemy teraz, nie przedłużamy, idziemy na jakąś wyprawę, no bo naprawdę słabo jest na razie. A musimy zdobyć, jak wiecie, no diamenty, no bo to jest nasz cel. No i zobaczymy, czy na takiej właśnie rozgrywce słabej da się zdobyć diamenty. No bo w sumie to nie wiem. Dobra, jakieś dziw... dziwne zadupie tutaj jest. Widzę tam jakiś teren. Sobie tam pójdziemy, ale wy widzowie zostawcie łapkę. Ale patrzcie, jak fajnie. Ale głośno. Dlatego za niedługo powinna się rozgrywka zresetować. A w dziesięć minut to na pewno, kurde, nie zdobędę tych diamentów. Yy, co to jest za miejsce? Ogólnie dziwnie. Lecimy dalej, widzowie. My jakoś sobie tutaj yy, zajdź. Pół serca! Nie, ja widzowie muszę sobie jedzenie ogarnąć. Bo jak wiecie, mam pół serca, a jak zginę, to mi się cały świat po prostu zresetuje. Bo nie chcę, widzowie, zginąć. Odynie za niedługo wioska jakaś będzie. Ale widzowie, no słabo jest na razie. I tak za, z, prawie teraz mi się, z, nawet, nawet teraz mi się zresetuje świat. A, ale jak zginę, to mi się zresetuje, bo już za niedługo mi się świat zresetuje. A i tak nie, nie musimy się zresetować, bo i tak zginę, widzowie, bo widzowie mam pół serca, a trudno nie spaść. O, jest, jest krowa, krowa!
I to tutaj o ta mućka. Jest, jemy, jemy, jemy. To mi się nic nie da! Dobra, nie, ty mi świnio musisz dać dużo jedzenia. Jak wiecie, no gram na normalnym trybie. No i kurde, nie ma, są tutaj potwory i mi bardzo przeszkadzają. No i tak, w końcu będę miał więcej życia i nie zginę tak szybko. No i nadal mi się świat nie zresetował. A powinienem się świat zresetować. Ty, coś się popsuło normalnie, nie? Nie, za niedługo mi się zresetuje pewnie. Co to za góra? Nie, o nie, noc się robi. Noc się robi i mnie zombiaki po prostu zabiją i będzie niefajnie. Jakieś mopki, gdzie jesteście? Czekajcie, świnia. Świnia, dobra. Bo ja nie chcę, żeby się świat zresetował, ale sam się zaraz świat zresetuje, więc w sumie to i tak słabo. Dobra, ja nie mogę żreć. Mi się samo teraz... E, on, ja i tak zginę, widzowie. Ja i tak zginę, więc jak jestem blisko zginięcia, to mi się świat nie zresetuje. Ja mam to tak w pluginach normalnie serwera. Teraz nie jestem aż tak blisko, znaczy teraz jestem bardzo blisko zginięcia. Na przykład teraz... O nie. O nie, nie, nie! Jak to wejście? I to się sprawia na samą górę, bo ja nie chcę zginąć, nie? Normalnie noc się robi, ja nie lubię nocy. A jak zginę i się serwer zre zreset... Jedno serce! Nie! Jedno serce! O nie, widzowie, dobra, nie. Nie. Nie, widzowie, nie chcę zginąć. Ja chciałem zrobić diamenty chociaż w tym odcinku, albo żelazo. A ja nic nie zdobyłem. Taki słaby jestem w Minecraft. Widzowie. Nie. Naprawdę. Nie! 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 Czemu zima? Czemu zima? Widzowie, ja myślałem, że będzie lepiej w tym odcinku. Ale to, że zima, to się zginąłem. Ja nie chciałem zginąć i zginąłem, widzowie. Pocieszcie mnie w komentarzach, bo ja się nie wiem. Ja nie chciałem zginąć, ja chciałem przejść, chociaż zdobyć żelazo w jednym odcinku, a nie zdobyłem nic. Nic, tylko kamień, widzowie. Ty, tylko kamień, widzowie. No ja naprawdę, ja się, widzowie, mi jest smutno. Widzimy się prawdopodobnie w następnym odcinku. Nie, po, nie, nie powiem czy z tego, czy z jakiegoś innego, no bo sam nie wiem. Widzowie, po prostu papa. Ale jeszcze zginiemy, bo ja chcę <gasps> żelazo! Dobra, widzowie, musimy zdobyć to, nie? Musimy zdobyć to żelazo. Szybko, szybko. Chociaż to musimy dzisiaj zdobyć, widzowie. Chociaż to, chociaż to.
Dobra, widzowie, zdobędziemy żelazo, no i widzimy się w kolejnym odcinku też z tego serwera, ale widzowie, naprawdę jest słabo. Dobra, mamy to. Pyk. Pyk. Ja pierdolę. Lecimy wykopać kamień. Dobra, gdzie to żelazo? Żelazo było tutaj. No i widzowie, pierwsze żelazo wykopane. Normalnie pierwsze... O! O, o, ale hardcore. Nie, ja widzowie muszę to żelazo wykopać, nie? Ja to żelazo muszę wykopać, nie ma nie. Ja je wykopię, widzowie. Ja obiecuję, wykopię to żelazo, nie? Nie ma nie. Ja je kurde wykopię. Ja je kurde wykopię. Nie może, nie mogą mi tak głupie szkielety zresetować serwera. Jest! Ole, ole kurde, to było szczęście, widzowie. To się nazywa szczęście. Ale jak szybko ich pokonałem. No ale właśnie, widzowie, to się nazywa szczęście. Wykopujemy to żelazo i myślę, że wam się odcinek spodobał. Jak chcecie więcej takich odcinków, no to piszcie po prostu w komentarzu. Ja to żelazo przypalę, zrobię jakiś e, mieczyk. No i widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku, może z tej serii. Jeszcze zobaczymy, jak wam się ta seria spodoba, no to po prostu napiszcie e, w komentarzach, a ja nagram kolejny odcinek, ja, jak chcecie, nie? Zrobimy piecyk. Tylko właśnie, czym ja, czym ja to przypalę? O kurde! Nie, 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 nie. Ho, ale sytuacje tu się dzieją, widzowie. Ta seria będzie chyba najlepszą serią na moim kanale. Tak myślę. Widzowie... Nie. Nie. Nie mogę zginąć. Widzowie. Nie! Nie! Ej, co jest? No i tego się nie spodziewałem, no bo to się ewidentnie popsuło. No ale to fajnie, no i plus dla mnie, no bo będę mógł uzyskać i i przypalić żelazo pierwszy raz. <laughs> To brzmi dziwnie. Dobra, widzowie, nie, nie. Coś się popsuło. Ale dobra, to dobrze. Coś, coś, coś się popsuło, ale to dobrze. Lecimy, widzowie, po itemeczki. No i widzowie, to jest koniec odcinka, ale bardzo długo ten odcinek trwał. No bo jak widzicie... No bardzo długo. Bo już gigabajt trwa. Mi się tak pokazało teraz. Dobra. Uh, zbieramy wszystkie itemeczki.
Ale mamy węgiel jakiś. Mamy jakiś węgiel. Dobra, ale to, że mam gigabajta, to... Gdzie mój piec? O, żelazo. Ale gdzie mój piec? Gdzie mój piecyk? Ej, widzowie, nie wiem. Nie wiem, widzowie, gdzie mój piecyk, ale naprawdę jest niefajnie. Ja sobie tutaj... Ej, ile żelaza? Ja sobie tutaj żelazo wykopię. Ty! Mojego pieca nie ma. Muszę znowu piec robić. A nie, ja go postawiłem tam. Dobra, nieważne. Yy, no tak, jestem głupi, sorry za to. Te, nie było tematu. Gdyby przypali się to żelazo. No i odcinek się automatycznie kończy. No bo co ja mam innego robić? A i tak był taki challenge, że jak zginę, no to się resetuje świat i coś się popsuło i po prostu świat, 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 świat się nie zresetował. Jak się to przypali, zaraz się pożegnam. Papa!